Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani w Chrystusie, dzisiaj przeżywamy piątą niedzielę Wielkiego Postu. Zapraszam Was do Ewangelii Świętego Jana, do rozdziału ósmego, aby odkryć prawdziwe imię Boga, które brzmi miłosierdzie. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do Niego, a On usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do Niego kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie. A postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do Niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamieniować. A ty co mówisz? Mówili to wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus nachyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu? Niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, wszyscy jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż po ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. Kochani w Chrystusie, prawdziwe imię Boga to miłosierdzie, mizerykordia, co oznacza mizer, mizerny, kor, serce, dia, dać. A więc Bóg w swoim miłosierdziu dokonuje wymiany serca, bierze nasze serce pełne grzechu, nieporządku, brudu i wstawia w to miejsce swoje własne serce, serce Boga, serce piękne, czyste, serce kochające. I w dzisiejszej liturgii słowa chodzi właśnie o tak zwaną wymianę serca, przeszczep serca.
Święty Augustyn, komentując ten tekst Ewangelii, zwraca uwagę na takie dwa fragmenty tegoż tekstu. Pierwsza taka jak gdyby uwaga świętego Augustyna dotyczyła momentu, kiedy Pan Jezus pisał palcem właśnie po ziemi i według tradycji Kościoła Jezus pisał praktycznie wszystkie grzechy tej kobiety cudzołożnej. Tradycja Kościoła mówi, że najprawdopodobniej była to święta Magdalena, kurtyzana, która potem nawróciła się. I w momencie, kiedy Jezus pisał jej grzechy, a przypominam wam, że byli w świątyni jerozolimskiej, w jednym z, że tak powiem, portyków tejże świątyni, był e, ogromny przeciąg, ponieważ tam były przeciągi, wiatr hulał, można powiedzieć, po e, tych portykach jerozolimskich. I właśnie w momencie, kiedy Jezus pisał grzechy e, świętej Magdaleny na ziemi, czy po ziemi, ten wiatr, który jak gdyby wpadał w ten przedsionek, tak jak na plaży czasami to widzimy, właśnie zasypywał ten piasek, jak gdyby no, gładził te grzechy, jak to robi na przykład uczeń albo nauczyciel na tablicy w szkole, prawda? Bierze gąbkę i zmazuje te grzechy. A więc zacierał, można powiedzieć, że ten wiatr, który jest synonimem Ducha Świętego, Ducha Miłości, ruach w języku hebrajskim to znaczy właśnie wiatr, który zaciera czy wyciera to, co życie napisało o tobie, jeśli chodzi o twoje grzechy, twoje upadki i tak dalej. A więc, kochani, za każdym razem, kiedy przychodzisz na mszę świętą, kiedy korzystasz z sakramentu pokuty, mszy świętej, kiedy jesteś w tej przestrzeni sakramentalnej, wtedy właśnie ten wiatr miłosierdzia Bożego, wiatr miłości zaciera, zaciera czy wyciera twoje grzechy. Bóg zapomina o twoich grzechach i na nowo stajesz się czysty. I drugi moment, bo w pewnym momencie Pan Jezus przestaje pisać i właśnie wzmaga się dialog z faryzeuszami. I po tym krótkim dialogu po raz kolejny Jezus siada i zaczyna pisać palcem po ziemi. I święty Augustyn mówi, że tym razem zaczął pisać grzechy tych właśnie faryzeuszów, doktorów Pisma Świętego, uczonych w Piśmie, którzy oskarżali ową kobietę. I oni, patrząc na ziemię, każdy z nich rozpoznawał swoje grzechy. I w pewnym momencie byli tak zdumieni, tak zniesmaczeni, zawstydzeni, że zaczęli jeden po drugim odchodzić. A więc, kochani, pamiętajmy o tym, że nie wolno nam osądzać drugiego człowieka, oskarżać drugiego człowieka, bo jak święci mówili, w momencie, kiedy ty oskarżasz twojego brata czy twoją siostrę, Bóg oskarża ciebie i wtedy jesteś skończony, bo Bóg jest prawdą, Bóg wie wszystko. I w momencie, kiedy oskarżasz drugiego człowieka, wtedy ten wiatr miłosierdzia po prostu e, sprawia, że, że on wycicha, że, że on nie pojawia się w twoim życiu i wtedy no, stajesz sam przed Bogiem i, i, i wchodzisz w niesamowity dylemat, bo Bóg nie może wybaczyć tobie w momencie, kiedy ty za te grzechy nie żałujesz, a wręcz oskarżasz kogoś innego, nie pamiętając o swoich grzechach. Mówiłem wam to wielokrotnie, kochani, że grzech jest zbudowany zawsze z naszej słabości i z korzeniu, z korzenia grzechu, którym jest nasza pycha. A więc spowiedź święta jak gdyby odrywa korzeń naszego grzechu, którym jest pycha, egoizm, a z tego egoizmu bierze się potem osądzanie drugiego człowieka. A więc pójdźcie do spowiedzi, wyspowiadajcie się, oderwijcie korzeń, czyli pychę od, od waszego grzechu. I zostanie tylko właśnie ta nadbudowa, która jest słabością człowieka. Ale wtedy już po takiej spowiedzi nie jesteś grzesznikiem, ale jesteś człowiekiem słabym. I my jesteśmy słabi, kochani, oskarżamy jedni drugich, upadamy, chcemy, żeby oni byli kamieniowani, tak jak właśnie święta Magdalena w dzisiejszej Ewangelii. Jedyną szkołą, która pozwala nam wyjść z tego, że tak powiem, pata moralnego, jest właśnie szkoła przebaczenia. Kochani, grzech ma to do siebie, zwłaszcza grzech oskarżania, że zabija naszą wolność. My jesteśmy stworzeni jako ludzie wolni do kochania. Pierwsza wolność, kochani, to jest wolność do pokochania Boga i drugiego człowieka. Jestem wolny, żeby pokochać drugiego człowieka w Bogu. I jest taki no, wspaniały psycholog, filozof austriacki, który nazywa się właśnie Frankl. I on mówił swojego czasu o czymś takim niesamowitym, Rozmawiając na Uniwersytecie o Stanach Zjednoczonych, powiedział kiedyś, że Amerykanie wybudowali statuę wolności na wschodnim wybrzeżu. Każdy z was widział tę statuę wolności. Ale zapomnieli wybudować na zachodnim wybrzeżu, tam gdzie jest Kalifornia, statuę odpowiedzialności. Mówiąc o tym, Frankl podkreślał, że nie wystarczy tylko nasze powołanie do wolności, bycia człowiekiem wolnym. To, co dzisiaj świat mówi, róbcie to, na co wam się podoba. To jest ta statua wolności, prawda, rozumianej przez świat. Natomiast Pan Bóg mówi, prawdziwa wolność to jest wolność do miłości, do przebaczenia, do ukochania drugiego człowieka. Jesteś wolny nie w tym, aby potępić drugiego człowieka, aby wyśmiać go, ale Chrystus zaprasza ciebie do właśnie tej wolności, kochani, jako miłości. I stąd też trzeba wybudować, właśnie ów psycholog mówił, jak gdyby również w twoim życiu to statuę odpowiedzialności za drugiego człowieka. Więc jeśli my sobie wyobrażamy serce ludzkie jako pewna przestrzeń naszej, naszych emocji, naszej miłości, naszej delikatności, subtelności, to ta przestrzeń ma jak gdyby właśnie dwa takie wybrzeża. To wschodnie i to zachodnie. I na tym wschodnim wybrzeżu e, trzeba wybudować e, właśnie statuę wolności, e, którą się buduje idąc zgodnie z wolą Boga przez życie, a na tej zachodniej e, części naszego serca wybudować e, statuę odpowiedzialności za moje życie, za to, co robię. Stąd też, kochani, wielki myśliciel, ale również i błogosławiony naszego Kościoła, Antonio Rosmini, jesteśmy w dziewiętnastym wieku, pisał o tak zwanej miłości zadanej. To jest temat, który potem podjął Jan Paweł drugi. To jest miłość, którą Bóg tobie zadaje. Może ją zadać poprzez twoich przełożonych, poprzez jakąś intuicję Ducha Świętego, która pojawia się w tobie na modlitwie. To jest miłość, kochani, której nie szukasz. Tak jak Jezus nie szukał w dzisiejszej Ewangelii owej kobiety, ale On ją znalazł przed sobą. Po prostu faryzeusze i uczeni w piśmie przyprowadzili ją do Niego. Rosmini, o którym wam mówię, pisał, nie musisz szukać y, jakiejś miłości gdzieś, jakichś czynów, caritas, ale pierwszą rzeczą, y, nad którą musisz się skoncentrować, to ta miłość, która stoi przed tobą.
Zadana przez Pana Boga, przez Twoich przełożonych, na przykład biskup, który wyświęca kapłana i yy, właśnie posyła go na jakąś parafię. To jest miłość zadana. Być może, że, że ten kapłan chciałby wybrać inną parafię. Może spotkałeś twojego męża, twoją żonę i po latach mówisz: Boże, gdybym mógł spotkać innego człowieka, przecież moje małżeństwo jest wielkim jakimś nieporozumieniem, kryzysem i tak dalej. Ale Pan Bóg mówi, jest coś takiego jak miłość zadana. To ja zadałem Tobie tego człowieka. To nie jest tak, że Ty wziąłeś tego człowieka jako swojego męża, jako swoją żonę, ale Ty ją czy jego przyjąłeś, bo on należy do mnie i ja Tobie go zadałem. Ja Tobie zadałem to zadanie. To jest ta miłość zadana, która jest zawsze obok nas. My szukamy czasami jakichś zadań, które są gdzieś tam daleko, w jakichś naszych ideach, w naszych marzeniach, ale są one daleko poza rzeczywistością, w której ja teraz i tutaj jestem. I kochani, zapraszam Was, żebyście w tej konkretnej sytuacji, w której znajdujecie się, otworzyli oczy, żeby zobaczyć ludzi, którzy są przy Was, aby im przebaczyć, aby ich ukochać. Jakieś sytuacje, które są natychmiast do naprawienia. To jest ta miłość zadana. I dlatego też ja jestem wolny do tego, to jest ta pierwsza statua wolności, aby zająć się tymi sprawami, tymi ludźmi, którzy są teraz przy mnie, zadani. I natychmiast mam wybudować również to drugą statuę odpowiedzialności za tych ludzi, za te sprawy, za moją pracę, za moje atelier, do którego należę, bo jestem być może liderem czy członkiem atelier, jestem osobą konsekrowaną. To jest miłość zadana, ale musi ona spotkać się z moją odpowiedzialnością. Jest to rzecz niesłychanie ważna. Zapraszam Was do tego, żebyście również mieli w swoich domach, a nawet na Waszej szyi właśnie dwa krzyże, bo te dwie statuły dla nas są to krzyże. Krzyż wolności i krzyż odpowiedzialności. I każdego, yy, każdego ranka, gdy wyruszacie w życie, spójrzcie na te dwa krzyże. Niech one was prowadzą do wolności i do odpowiedzialności za ludzi, za świat. I gdy wrócicie do domu wieczorem, zróbcie rachunek sumienia, patrząc na te dwa krzyże. Są to krzyże Chrystusa, które są wkomponowane w jeden krzyż. Jezus, który umiera właśnie na Golgocie, jest człowiekiem wolnym, żeby umrzeć za nas. Go nikt nie przymusza do tego, ale jest jednocześnie Bogiem i człowiekiem odpowiedzialnym za nasze zbawienie. Tak więc, kochani, chciałbym Wam również na koniec powiedzieć że być może takim obrazem doskonałym dzisiejszej Ewangelii jest Pieta Michała Anioła. Ona znajduje się, ta rzeźba, w Rzymie, gdzie mieszkam, w Bazylice Świętego Piotra, pierwszy ołtarz po prawej stronie, gdy wchodzicie do bazyliki. Warto się przejechać do Rzymu, żeby to zobaczyć i przede wszystkim pomodlić się nad tą wspaniałą rzeźbą. Przypomnę Wam, że jest to Matka Boża, która trzyma w swoich ramionach dorosłego, umarłego Chrystusa tuż po zdjęciu z krzyża. To jest właśnie ta Pieta. I myślę, że Jezus w dzisiejszej Ewangelii trzyma w swoich ramionach to na wpół umarłą kobietę cudzołożną. Prawda? On ją trzyma, żeby dać jej raz jeszcze życie, żeby ją wskrzesić. I my musimy, kochani, być właśnie takim człowiekiem, który będzie trzymał w swoich ramionach drugiego człowieka. Yy, I trzeba zrobić to w sposób wolny, czyli ochoczy, bez przymusu. Zająć się drugim człowiekiem, ale jednocześnie mieć odpowiedzialność za niego. Nie bój się, ja mam odpowiedzialność za ciebie w swoim sercu. Nic ci złego nie stanie się, dopóki będziesz w moich ramionach. Kochani, byłem pod dużym wrażeniem opowieści jednego z moich przyjaciół, który jest profesorem tutaj na Uniwersytecie w Rzymie, Uniwersytecie Krzyża Świętego. Opowiadał, że jedna z jego kuzynek, arystokratka, miała bardzo łatwe życie i praktycznie nigdy nie spotkała się z żadnym kryzysem w swoim życiu. Poślubiła bardzo bogatego, wspaniałego i znanego we Włoszech męża, udane małżeństwo, ale po kilku latach przychodzi kryzys małżeński i ona nie wie, jak za to ma się zabrać, ponieważ nigdy w swoim życiu nie miała żadnych kłopotów. Więc wpada w panikę, w stres i tak dalej i w pewnym momencie postanawia zostawić męża, rozwodzą się. A więc interweniuje ów profesor, jej kuzyn i kiedy wydaje się, że sytuacja jest opanowana, ona zachodzi w ciążę. I oboje, ona z mężem, myślą, że to dziecko ich połączy. Tymczasem rodzi się dziecko Down, chłopczyk. I ona całkowicie wtedy załamuje się, ma wielki żal do Boga, do męża, do siebie i odrzuca to dziecko. Odrzuca. Postanawia nie karmić piersią swojego synka, w ogóle nie wchodzi do pokoju, gdzie on leży. No, wyobraźcie sobie, kompletna blokada emocjonalna i, i taka blokada miłości w stosunku do synka. I pewnego dnia Kiedy mały płacze, wchodzi do pokoju i widzi scenę, która zmieni całe jej życie. Oni mieli jeszcze małą córeczkę, która miała sześć lat. I mała ta córeczka, widząc swojego braciszka płaczącego, bierze go z łóżeczka, to niemowlę, yy, odsłania swoją bluzeczkę, sześcioletnia dziewczynka, i przystawia go do swojej malutkiej piersi, próbując nakarmić go. Zobaczcie, instynkt, instynkt miłości kobiety, dziewczynki, z którą człowiek się rodzi. I matka, widząc tę scenę swojej małej córeczki, która próbuje nakarmić swoje, swojego braciszka piersią, matka widząc to zaczyna płakać. I to był moment jej nawrócenia. Zaczyna na nowo podchodzić do swojego macierzyństwa, bierze to dziecko, które stanie się podstawą nawrócenia całej rodziny. Dzisiaj to małżeństwo należy do jednego z ruchów, mają bardzo dużo dzieci, są niezwykle wierzący, udzielający się w kościele ludzie, którzy właśnie wykorzystali tą okazję dziecka, które urodziło się Down, żeby zbudować całą nową logikę swojego życia. I nie widziałem osobiście piękniejszej piety od tej, o której wam mówię. Mała dziewczynka, sześcioletnia, która, tak jak Matka Boża trzymała swojego syna umarłego na rękach, yy, trzyma swojego małego braciszka w swoich ramionach, bezbronnego, który płacze, który jest głodny, żeby zająć się nim. Niech ten obraz, kochani, posłuży nam w tej katechezie, abyśmy my również nie szukali jakichś nie wiadomo jakichś rzeczy, jakichś wielkich aktów caritas, ale żebyśmy rozejrzeli się, kto potrzebuje naszej pomocy. Ktoś, kto jest obok mnie. I niech to będzie ta miłość zadana, do której będziemy czuli ogromną wolność, aby tym się zająć, i ogromną odpowiedzialność. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.